Oszustwo typu Business Email Compromise. Czy wiesz, że mail od szefa z prośbą o pilny przelew może być sprytną pułapką cyberprzestępcy?
Ciocia Tereska. Kochana kobieta. Od lat pracuję w takiej jednej firmie w dziale finansów, co produkuje zawory. Ogarnięta kobieta. Żadna nowicjuszka. Dostaję maila od prezesa. Prezes pisze, że trzeba zrobić pilny przelew kontrahentowi, bo zmienił numer konta. Ciocia Tereska od razu wykonała zadanie. Bo co? Bo słowo prezesa to rzecz święta. Kilkadziesiąt tysięcy poszło w piach. Bo facet podszył się pod prezesa i mail wyglądał niemal identycznie jak firmowy. Po dwóch dniach okazało się, że to był oszust. Teraz śledztwo. Firma ma ogromne straty. A moja ciocia Tereska kochana osiwiała w kilkanaście godzin. No dranie. Słuchajcie, opowiadam wam tą historię ku przestrodze. Teraz sam dzwonię, pytam, sprawdzam po stukrotnie. Nawet jeśli to jest prezes wszystkich prezesów.
Pamiętaj, zawsze weryfikuj przelewy i zmiany numerów kont, najlepiej telefonicznie. Nie działaj pod presją czasu, to klasyczna taktyka oszustów. Uważnie sprawdzaj adres e-mail nadawcy. Literówka może oznaczać fałszywą tożsamość. Zwracaj uwagę na prośby o dyskrecję, mogą świadczyć o próbie manipulacji. A jeśli padłeś ofiarą cyberoszusta, nie wstydź się i zgłoś to. Więcej informacji o cyberbezpieczeństwie szukaj we własnym banku.